Siemaneczko, jestem Nadin, więc witam Ciebie serdecznie z najnowszego filmiku z patcha dwa kropka cztery z P T R laderowego, który wyszedł parę godzin temu. Są to najświeższe, najnowsze informacje, e, które właśnie Ci zaprezentuję. Przedstawiam Ci największe rozczarowanie dzisiejszego dnia, czyli Leap Barbariana. Ja jestem Nadin Wins i zapraszam Ciebie do filmu. Jeżeli Ci się spodoba, to upewnij się, że mnie subskrybujesz, że kliknąłeś dzwoneczek oraz zapraszam oczywiście na live'y, które prowadzę każdego dnia, ponieważ jestem w trakcie maratonu od siedemnastej na Twitch T V slash Nadin Wins. Jedziemy! Jak wiecie, albo i nie wiecie, e, właśnie tutaj miał zostać, e, miały zostać wprowadzone i zostały wprowadzone bardzo duże zmiany, e, w mechanice działania Leap Attacku. Leap Attack, czyli tego skoku z wyskoku. E, skoku z wyskoku, skoku jakiegoś tam bojowego, nie wiem jak to po polsku brzmi za bardzo, e, ta nazwa, ale w każdym razie tego skoku ofensywnego, no nie, który zadaje obrażenia. I miało zostać to w taki sposób zmienione i zostało to zmienione w taki sposób, że lądując tworzy, tworzy się pewne pole obrażeń obszarowych, cztery i sześć metra konkretnie, czyli jest to mniej więcej taki pierścień. Um, no i miało być na tyle obiecujące, że to otwierało drogę do stworzenia Leap Barbariana na pełnej rurze. E, czyli barbarzyńcy nie dość, że e, który będzie miał obszarowe obrażenia, to jeszcze będzie poruszał się dosyć szybko, będzie dosyć mobilną postacią przez to, że tylko skacze. Została przyspieszona animacja, czyli skoki są szybsze. Oraz została y, zmieniona mechanika działania skoków, y, co spowodowało, że te skoki nie są aż tak kanciaste, że ce-, możemy łatwiej wycelować potwora i jakoś to łatwiej, przyjemniej idzie. No, szczerze powiedziawszy, po godzinie testów tego nie zauważyłem, e, ale okej, zaraz zobaczymy. Także, przechodząc do buildu. Em, siła pod najcięższy przedmiot, zręczność pod najbardziej wymagający zręczności przedmiot, cała reszta vitality. Czym więcej vitality, czyli żywotności, tym lepiej dla nas. Nasz build, oczywiście podstawowa sprawa. Maksujemy sobie wyskok oraz maksujemy sobie ten atak z wyskoku. E, następnie, następnie punkt w bash, punkt w stun, punkt w concentrate i punkcik w berserk. Berserk jest nam o tyle potrzebny, um, że pomaga w sytuacjach, e, w których mamy, nasi wrogowie mają niewrażliwość na ataki fizyczne. Pomaga w tej sytuacji, e, także Berserk będzie to nasza druga, drugie takie zabezpieczenie przed niewrażliwymi potworami na ataki fizyczne, które nie zdarzają się zresztą aż tak cie-, aż tak często, no nie? Także to jest nasze główne drzewko. Bam! Tak to wygląda. Combat Mastery, czyli pasywne, pasywne umiejętności. Tutaj też te Combat Mastery zostały fajnie zmienione. A bardzo, bardzo fajnie, fajnie zmienione. W ogóle doda-, zmieniono tutaj, e, Sword Mastery, czyli mistrzostwo mieczy, na Blade Mastery, czyli, e, mistrzostwo ostrzy, do których wchodzą także sztylety, no nie?
A więc w tym momencie to zwiększa skuteczność ataku i obrażenia i szanse na crita daje i w y, sztyletach oraz w mieczach. Dodatkowo tutaj Throw Mastery, czyli mistrzostwo w broniach rzucanych, zwiększa oczywiście attack rating, czyli skuteczność ataku, obrażenia, szanse na crita, tak jak zawsze, i, zwiększy, i został ten bonus troszkę, troszkę podrasowany, ale jeszcze daje szansę na przebicie, e, daje szansę na to, żeby, żeby nie pochłonęło żadnego ładunku, czyli żadnej sztuki tego noża albo toporka rzucanego, e, oraz podczas zadawania krytycznego obrażenia dostajemy zwrot jeszcze wartości, czyli zwrot jeszcze e, sztuk, także szansa na odzyskanie. Więc tutaj Throw Barbarian będzie mógł na pewno e, wielokrotnie więcej razy rzucać, nie będąc zmuszonym cofać do sklepu, co jest świetnym zmianą i omówimy to w, do, w rzeczach a propos Throw, omówimy to w filmiku na temat Throw Barbariana, który powstanie niebawem. Dobrze, maksujemy oczywiście Mace Mastery, ponieważ jesteśmy Immortal King secie, więc posługujemy się potężną, ogromną buławą, maczugą normalnie dzierżymy w naszych dłoniach maczugę. Po jednym punkciku w te fajne skille, zawsze odporności, zawsze Iron Skin, pod, podwyższone przez nasze mm, y, itemy od umiejętności. Zawsze to jest, zawsze to jest plus, małym, małym kosztem, bo cztery punkty, a tutaj naprawdę zyskujemy obrony, zyskujemy odporności. Warcries. Jeden punkcik w shout. A maksujemy Battle Orders, jest to bardzo ważny skill. Czym więcej, czym więcej tego skilla, czym większy poziom tego skilla, tym większy mamy y, zasób H P, czyli życia. Mm, punkt w Taunta, punkt Battlecry. Battlecry fajnie zwiększa, y, jakby jest zmniejsza obrażenia wroga oraz zmniejsza obronę wroga, zwiększa nasze obrażenia na wrogu. No nie, jeden punkt początkowo Battle Command, można dać więcej, um, można też zainwestować punkt, punkt, punkt i um, odkryć Grimwarda. Jakby na, w tym buildzie nie ma żadnego znaczenia, on i tak jest fatalny, więc jakby możemy zainwestować resztę punktów w Ponury Totem, który zwiększy obrażenia na wrogu i to o niezłą, niezłą ilość. Dobrze, yy, idziemy w przedmioty. Idziemy w przedmioty moje itemy, czyli Immortal King cały, cały zestaw Immortal Kinga, następnie Ravenfrost przeciwko zamrożeniu, Bis, Bul-Kathos jako drugi ring, mm, High Lord Wrath na Switchu, dwa razy Hoto, żeby zboostować moje okrzyki, e, więc tutaj mam plus sześć dodatkowych umiejętności, e, więc w okrzykach, okrzyki będą rzucał dużo szybciej, du-, znaczy dużo szybciej, e, dużo szybciej też przez F C R, ale e, będą na wyższym poziomie, więc jeszcze większe, więcej e, życia zdobędę z mojego, e, z moich okrzyków e, Battle Orders. Mogą być to też w budżetowej formie zamiennie, e, mogą być to też włócznie, które możemy kupić u Malach na piekle, które dadzą plus trzy do okrzyków w jednej i w drugiej łapie.
Mogą być to, jeżeli nie mamy, to mogą być to dwa duchy, tylko wtedy dostaniemy plus cztery do umiejętności. Um, są różne zamienniki. Na pewno dwa razy Call to Arms, bo ktoś może pomyśleć, że dwa razy Call to Arms damy i wtedy mamy plus dwanaście do okrzyków. Nie zadziała. I tak zostaniemy zniżeni mechaniką gry do plus sześć. Więc w taki sposób. Okej, um, nie mam tutaj Annihilusa, mam tutaj skillery do Combat Skills, czyli mojego najważniejszego drzewka, czyli tego ofensywnego ze skokami. Dodatkowo malutkie, y, malutkie talizmany do y, resów. Mój najemnik na bogato. Aura mocy oraz Pride, czyli duma, która daje mi um, w moim przypadku dwudziesty poziom koncentracji. To są widełki. W każdym razie daje koncentrację prze aury, aura to jest paladyńska, która zwiększa obrażenia fizyczne jeszcze bardziej. Moc zwiększa obrażenia fizyczne jeszcze bardziej, czyli mam już bardzo dużo aur. Fortitude oraz Andaris Visage. Najlepszy, najlepszy sprzęt, ubiór dla najemnika z drugiego aktu w większości sytuacji. No i dobrze, no i co? Chyba wszystko omówione, idziemy się zabawić. <clears throat> Zobaczmy, jak to wygląda na krwawych wrzosowiskach. Nie męczmy go tak od razu. Na spokojnie, powolutku. Powolutku. Jest, mamy. Damage siedem do jedenastu k. Pytanie jest teraz takie i to samo pytanie zadałem sobie na streamie i do moich wszystkich widzów, którzy oglądali, czy, czy widząc coś takiego jest sens iść dalej? Na przykład zobaczyć, jak będzie na Sanktuarium Chaosu. Czy jest taki sens? Teraz zadaję tobie to pytanie. Zadaję teraz wam to pytanie. Czy jest taki sens, czy nie? Popatrz, lądując, jest to A O E. Jest to, to cztery i sześć metra. Jest to, to, to obszarowe, ten obszarowy damage. Tylko popatrzmy, ile to zadaje obrażeń. Przecież to e, upadłego, naj, najgorszą istotę z pierwszego aktu zabija dopiero na trzy cztery strzały przy moich obrażeniach. Okej, single target, jak sobie wyceluję, okej, schodzą, jakby jasne. Ale no to jest single target i patrzcie, jaki jest delay, patrzcie, jak wolno to wszystko idzie. Przecież to jest śmiech na sali. Chodźmy teraz w takim razie, co się będziemy patyczkować. Idziemy na Diablo, nie? Idziemy na Diablo. Ja oczywiście nie uważam, że wszystkie testy postaci, jakby, że, że to, czy postać nadaje się na Chaos Sanctuary jest po prostu, czy szybko zrobi Chaos Runa, e, czyli wyczyści Sanktuarium bardzo szybko, to jest wyznacznik tego, czy jest dobra, czy nie, ale nie ukrywajmy, ta postać w tym momencie nawet nie nadaje się do tego, żeby zabić e, paczka upadłych na e, krwawych wrzosowiskach, czy tam na Zimnej Równinie. Zobaczymy, jak sobie poradzi z Panem Terroru, zobaczymy. No dobra, przejdziemy sobie dalej od razu, przeskoczmy od razu do Sanktuarium Chaosu. Podejrzewam, że tu mogą być jakieś cięcia F P S-ów, ja tego nie widzę, ale Rzeka Płomieni ma do siebie, że jest zbugowana strasznie w Diablo dwa Resurrected i mówi się na nią River of Flames nawet.
Um, I ponieważ mam nawet bitrate na maksa ustawiony, nie potrafię tego powstrzymać. Dobra, mamy to, dobra, pójdziemy dalej. Pójdziemy dalej, chodźmy już pod pieczęcie, nie będziemy się tu patyczkować. Chodźmy pod pieczęcie. Przetestujmy sobie tego Barbika po całym pieczęcie. Dobra, ściągamy one by one. Tutaj one shot one shotem, pra-, prawie one shot one shotem. Clear leci jak tralala, no nie? No i teraz mamy pakę. I popatrzmy, popatrzmy, jaki damage jest zadawany istotom wokół, no nie? Przykład tego Storm, Storm Raidera, Stormcastera. Tutaj skoczę na Doom Knighta. Popatrzcie, ile odebrało temu mobkowi. Jedną piętnastą życia, jedną dziesiątą życia. Nie, jedną dziesiątą to za dużo by było, tak z jedną, jedną trzynastą. Lądując, jest tu bardzo ważny problem. Po prostu mi się wydaje, że łatwy też do naprawy. Lądując, zadajemy jedną trzynastą życia e, w postaci A O E, czyli obszarowego działania, no nie? To jest zdecydowanie za mało. Powinna to być połowa, no żeby... Na, na, no z tego co widać, to powinna to być połowa albo nawet sto procent obrażeń, albo osiemdziesiąt procent obrażeń. Na pewno nie tak mało, jak to jest w tym momencie. Jest to naprawdę jakieś siedem osiem procent, nawet nie tyle, nawet sześć, pięć, sześć procent tego, ile zadajemy do tego single targeta, trafia w moby wokół. To jeszcze raz zobaczmy. Na wizjera, ciach i wokół patrzcie ile, patrzcie jaki damage wokół. Jedna dwudziesta nawet bym chciał powiedzieć. Kolejny. Patrzcie na obrażenia wokół. Prawie nic. Prawie nic. Prawie nic. Uderzam tego i ten dostaje. To jest jedna dwudziesta, to jest jakieś pięć procent życia. To jest zdecydowanie za mało. Eee, powinno to być pięćdziesiąt procent życia. To wtedy byłoby bardziej odczuwalne. Plus jakieś wysysanie jeszcze życia wokół i tak dalej. Plus jeszcze ten skok jest zbyt wolny. To jest zdecydowanie zbyt wolne. To powinno zostać jeszcze przyspieszone o kolejne jakieś tam wartości. Także... Także nawet, nawet jeżeli celuję tylko w ten target, nawet jeżeli celuję tylko w ten target, nie? Jakby to i tak jest cały czas single target. Oni dostają tak śladowe ilości obrażeń, że to no nie ma szans. Przy takich, przy takich, e, przy takim sprzęcie, ja wiem, że to jest Immortal King, może być trochę lepiej, ale naprawdę tak to nie powinno wyglądać. Jest to po prostu tier F do wyrzucenia barbarzyńca. Mam nadzieję, że będą go poprawiać i myślę, że można byłoby tutaj jeszcze powalczyć. Myślę, że to wstępne plany. Moim zdaniem szybszy, szybsza animacja mm, skoku plus damage obszarowy równy przynajmniej pięćdziesięciu procent obrażeń z main handa, czyli z leap ataku po prostu i tyle. Albo nawet siedemdziesiąt pięć, coś takiego. Em, I to na start, to na start, potem, potem pomyślimy dalej, no nie? Um, więc chciałem was zapytać, co wy o tym sądzicie? W sensie, co wy byście zmienili po prostu, żeby Leap Barbarian był bardziej grywalny. I czy też czujecie się lekko zawiedzeni, czy nie, bo no ja trochę tak. Ja szczerze, moim marzeniem jest właśnie zrobić grywalnego Leap Barbariana. Chciałem bardzo nim zagrać. Um, Bo jest to fajna fantazja, w sensie fajna fantazja barbarzyńcy. Tak samo jak ten korlik na szczycie Arreat, właśnie on posługi-, posługuje się tylko tymi lipami, cały czas skacze, które są zabójcze. Eee, no to jakby wiadomo, biorąc pod uwagę to, jak te czwórki, czwórki barbarzyńcy są zbudowane, no to nie dziwota, że aż tak potrafią fajnie skakać do góry, no nie? I jak lądują, no to jest mega stopnięcie, także ja chcę więcej. Eee, czekam na wasz komentarz. Eee, jeżeli film się spodobał w jakikolwiek sposób oczywiście, em, no to, to zapraszam do lajkowania oczywiście, to zawsze, to zawsze mi pomaga. No i tyle, no i dzięki wielkie, że jesteście, dzięki, że jesteś, mordeczko, e, i widzimy się w następnych filmach. Także do następnego, miłego dzionka i BUM!